Dobra, a powiedz mi, ty masz dużo zadane na poniedziałek lekcji?
Tak pół na pół.
Pół na pół. I kiedy będziemy je robić?
Później.
Oj, Wika, Wika. Lekcja na jutro zrobiona?
Nie.
I kiedy będziesz robić? Jutro 5 minut przed wyjściem do szkoły?
Jeszcze weekend.
No ale już jest koniec weekendu. Aha, i dzisiaj zdążysz zrobić jeszcze, tak?
Nie, bo dzisiaj jest weekend.
A! I? W związku z tym?
Nie będę robić teraz lekcji.
No ale jak masz zadanie, to kiedy ty chcesz to zrobić? Jutro przed szkołą?
Tak.
Nie mam siły na ciebie.
Ha.
Wy odrabiacie lekcje razem, prawda?
Tak. No bo tam czasami trzeba jej pomóc przy zadaniach, bo nie wszystko rozumie, wyjaśnić, objaśnić.
I to chyba przebiega w takiej nerwowej, napiętej atmosferze, nie?
Czas leci.
Bo czas, prawda? Jest ta presja czasu i pojawia się ten stres.
Mhm.
Ja zakładam, że ona też bardzo niechętnie chce się z wami uczyć, bo taki sposób komunikacji, czyli ta krytyka i te różne rzeczy, też się pojawiają w trakcie odrabiania lekcji. Więc ona może mieć taką też formę unikania tego. I teraz tak, jeżeli mówisz jej o lekcjach, to nie mówisz znowu, zobacz, nie mówiłam ci, mamy godzinę do wyjścia, tylko martwię się, że się do tego źle przygotujesz. Zależy mi na tym, jakie będziesz miała oceny w szkole. Nie chcę, żeby cię spotkały przykrości czy konsekwencje wynikające z braku zadań. Czy wam wszystkim zawsze się chce? Jeżeli widzisz, że dziecko nie ma motywacji do nauki, to zrób wszystko, aby mu w tym pomóc. Więc skupiaj się na rzeczach, które już zrobiło, które mu się udały. Chwal wysiłek. Skupiaj uwagę na tym, co już zostało zrobione. Super! Widzę, że udało ci się zrobić 3 zadania. Zostały jeszcze tylko 2.